Cześć i czołem wszystkim, witam Was na moim kanale. Dzisiaj będzie chyba najciekawszy dla Was materiał, tak sądzę zawsze po wyświetleniach, bo jest tego najwięcej. Mianowicie dzisiaj wleci dzień jedzenia. Po 10 tygodniach prepa doczekałem się w końcu refeedu. Co prawda trochę się go obawiam, bo wolałbym lecieć cały czas takim samym schematem, żeby nie kombinować, bo jest ta doza niepewności, że coś może nie wyjść, ale ufam trenerowi i wiem, co robi, także na pewno ten refeed zadziała na pewno najlepiej, podkręci wszystkie procesy i po tych 2 dniach wracam z powrotem na niską kaloryczność. Także jest noc, <laughs> dzień przed tym refeedem właśnie, ja jak zwykle przygotowuję sobie posiłki na cały dzień, dzień wcześniej, także zaraz Wam pokażę, co aktualnie będę przygotowywał i zdradzę Wam sekret na kleik ryżowy, na moje słynne lody bananowe, o które pytacie bardzo często i mam nadzieję, że ten filmik Was zaspokoi. Także to będzie podzielone na trzy części robienia kleiku, także zabieramy się za robienie treningu, zabieramy się za robienie kleiku przedtreningowego i reszty posiłków, także zapraszam i ja Wam już pokazuję, jak to wygląda. Mój kleik na tym refeedzie będzie miał 130 węglowodanów, 40 gram białka i 5 gram tłuszczy. Także tak, tutaj mamy 140 gram kleiku, do tego wlatuje 100 gram banana, 3 tabletki słodzika, 3 krople aromatu, biała czekolada, Funky Flavors i do tego kleik <clears throat> 90 gramów kleiku ryżowego i 50 gramów kaszki ryżowej bananowej. Tutaj jest troszeczkę cukru, także daję jej mniej. I to wszystko zalewam 650 ml wrzątku. Także zaraz Wam pokażę, co dalej. I tak to wygląda po zalaniu wrzątkiem. Jak widzicie, 600 gramów wrzątku, już banan wleciał, aromat już wrzuciłem i zabieram się za kolejną część robienia kleiku. Także i kolejną częścią jest blenderowanie, blenderowanie, jak zwał, tak zwał, całej tej mieszanki, czyli Ja już sobie wymieszałem. I do tego wlatuje oczywiście izolat bananowy z Geniusa 50 gramów. To zasypuję i znowu będziemy blenderować. I kolejny etap produkcji, czyli białko już wysypane. I to wszystko znowu blenderuję. I z tego powstaje po prostu taka gładka konsystencja. To wszystko wstawiam do lodówki i na następny dzień wrzucam do zamrażarki przed treningiem. Ale to wszystko Wam pokażę, także kończę blenderować i biorę się za kolejne posiłki. I tu jak w przedtreningowym posiłkiem taka sama zasada, tylko że zmieniają się smaki. <clears throat> Wleciało tutaj 165 gramów kleiku, 100 gram banana, 3 tabletki słodzika, 3 tabletki aromatu, Kinder jajko i do tego wlatuje białko z Geniusa, tym razem o smaku Snickersa. Ogólnie powiem Wam, że wszystkie smaki Geniusa białka są naprawdę rewelacyjne i no nie mówię tego bez powodu, także naprawdę polecam spróbować każdy smak. Dla mnie na zmianę każdy jest topowy, także jedyne co się nie zmienia to bananowy izolat przed treningiem. No i to wszystko blenderuję i tak samo 50 gramów izolatu i wstawiam do lodówki, także tego już nie będę pokazywał. I posiłek potreningowy już jest gotowy, a w międzyczasie <clears throat> robię sobie posiłki już na 2 dni. Mamy tutaj 500 gramów ryżu i 800 gramów indyka gotowanego, czyli standardzik. I te posiłki będą miały 40 gramów białka i 100 gram węglowodanów. I tak wyglądają gotowe posiłki. 6 posiłków gotowe na cały dzień. Zajmuje mi to naprawdę około 40-50 minut, żeby zrobić to wszystko. Także jeśli ktoś ma wymówki, że nie ma czasu na zrobienie jedzenia, to jest w dużym błędzie, bo to naprawdę zajmuje sekundę. Tutaj mam śniadanie już gotowe, wlecą tosty francuskie. Już dawno je jadłem, także na pewno wjadą jak złe. Tutaj mamy 200 gramów białek jaj, to są jajka ze skorupki, żeby były takie ciągnące się, a nie rzadkie jak z butelki. No, przedtreningowy właśnie ten ryż z kurczakiem, z indykiem, no i omlet. Dawno nie było <clears throat> aktualizacji z wagi, w sumie sam dawno sprawdzałem, więc zobaczmy, jak to wygląda przed rozpoczęciem refeedu.
109. No nie jest źle. Śmieję się, że dzisiaj mam dzień bez cardio i jest cholernie dziwnie wstać z myślą, że nie trzeba robić cardio i wpadną takie 2 dni właśnie bez cardio i co tu ze sobą zrobić. Nie będę robił kroków dziś, nie nabijał na siłę. Tyle ile zrobię, tyle będzie. Cardio tak samo nie robię w ogóle. Zrobię pewnie pozowanie, deskę, wakumy i z tego wszystkiego to by było na tyle. I wypiję na pewno kawkę na czczo, którą dawno piłem. Dzień bez cardio, także wyjątkowo wlatuje kawa z kakao i z mleczkiem kokosowym na zajebistym balkonie z zajebistymi widokami. Tak można zaczynać dzień. Fajna jesienna pogoda się zrobiła, także jest naprawdę bardzo fajnie. I dziś wlatują tosty francuskie na śniadanie. Wyjątkowo bardzo dawno jadłem i zostało mi tyle chleba tostowego, 7 kromek, skyr, to będzie 90 węglowodanów. Dołożę sobie wafle ryżowe, żeby wyjeść, żeby nie marnować jedzenia, zjem te tosty, a jutro już normalnie wlatuje szarlotka, także przygotowuję tosty. Mieszankę mam już gotową, tutaj jest 200 gramów białek jaj ze skorupek, żeby były bardziej te jajka ciągnące się, bo o wiele łatwiej jest złapać panierkę na to. I to maczam, w tym maczam tosty, wrzucam na patelnię, na sam koniec wlatuje skyr, także już zobaczycie wersję końcową i lecę do smażenia. I tak wygląda wersja finalna tostów. Dodałem jeszcze 10 gramów białka, masło orzechowe z nerkowca i to leci wszystko na tościki. Fajnie, że taka konsystencja rzadka wyszła, to jest łatwiej rozprowadzić. I tutaj mamy 20 gramów masła orzechowego i 10 gramów odżywki z Geniusa czekoladowa, oczywiście najlepsza. I zabieramy się za śniadanie. Dobra, czas się zabierać za śniadanie. Już kiedyś taką wersję śniadania nagrałem, ale czas na powtórkę. Dodaję do tego jeszcze erytrytol. Mam w takim fajnym pudełku, że łatwo jest rozprowadzić. Jakoś on mi smakuje i też paradoksalnie wspomaga pracę jelit. Rozsypuję po całych tostach i zaczynamy ucztę. Zobaczcie. Cały tościk. Tego mi brakowało zdecydowanie. <laughs> Brak słów na to. Za każdym razem się nie zawodzę na tym. I tosty zawsze bardzo łatwo trawiłem, nie leżały mi na żołądku. Bardzo szybko po nich robiłem się głodny, także naładowanie to jest idealny posiłek. No, także ja się zabieram za jedzenie, nie będę całego materiału nagrywał. Także życzcie mi smacznego i musicie to wypróbować. Przepis jest również u Makro i Sztanga, u Grześka. Także możecie pytać mnie lub zerknąć u niego na profil, jak to wygląda. Kolejna część przygotowania przedtreningowego. Spędził ten kleik całą noc w lodówce. Jest taka już jeszcze rzadka konsystencja i to wrzucam do zamrażarki. Jestem na 3 godziny, 4 przed treningiem, także <clears throat> czas idealny. No i to ląduje w zamrażarce i zobaczycie efekt już po wyjęciu. I przyszedł czas na trening, także kolejna część posiłku przedtreningowego. <clears throat> Już kleik się nasiedział w zamrażarce. Także zobaczcie, co z tego finalnie wychodzi. Gotowy kleik. Zobaczcie, zamarznięty po części, czyli tak jak chciałem. <clears throat> I na to leci masło orzechowe 10 gramów. I tak wygląda mój posiłek przedtreningowy. Także tak wygląda wersja finalna już z masłem orzechowym, czyli pełny posiłek przedtreningowy. I mamy tutaj 40 gramów białka, 130 gramów węglowodanów i 5 gram tłuszczy. I kleik wiedzie jak złoto, także biorę się za jedzenie i lecę na trening. I trening podczas pierwszego dnia refeedu zaliczony jest tak samo, jak właśnie się spodziewałem, czyli kompletny brak <laughs> energii. Tak byłem wyrąbany, że modlę się dzisiaj, żebym nikogo nie zabił. Ale to wszystko przez to, że po prostu z rana nie zrobiłem cardio, nie nabijam kroków, zjadłem dużo więcej węgli niż na co dzień, więc spadł mi po prostu kortyzol i to zmęczenie jest znacznie większe. Na treningu znacznej pompy jakby nie złapałem, ale to były dopiero dwa posiłki, także jakby glikogen nie zdążył się załadować. Jutro robię barki, także myślę, że będzie znacznie lepiej. A teraz zabieram się za posiłek potreningowy, czyli klasyczek, kleik, tak jak Wam pokazywałem, też czeka na mnie w zamrażarce. Tak zabieram się za jedzenie i za wyciągnięcie tego cuda.
Z zamrażarki. Tutaj już mamy 150 węglowodanów i 40 gramów białka bez tłuszczy. Lekko podmrożony, tak jak chciałem, także zajebiście i biorę się za jedzenie. I wlatuje posiłek numer 4. Ryż, gotowany indyk, pomidor, żadnej oliwy tutaj nie ma. Posiłek ma 40 gramów białka, 100 gram węglowodanów i do tego wlatuje oczywiście kotlin. No i sól. Tyle mi zostało na dziś. Dzienną podaż soli mam na poziomie 10 gramów i to mi aktualnie wystarcza idealnie. Także biorę się za jedzenie i mam nadzieję, że po tym <laughs> posiłku odżyję. Także i uwaga, zaskoczenie, wlatuje piąty posiłek. Taki sam, 125 gram ryżu, 200 gram indyka, pomidor i to wszystko, czyli 40 gram białka, 100 gram węglowodanów. I taki posiłek wlatuje już drugi raz.
I dlaczego aktualnie moja dieta tak wygląda, że te produkty są troszeczkę jałowe? Bo nie chcę kombinować, te posiłki mi mega smakują, tak jak dzisiaj zjadłem na przykład te tosty pszenne, to już chcę jutro zjeść swoją szarlotkę na śniadanie. Po prostu im mniej kombinowania, tym ta forma będzie lepiej wychodziła, bo wiadomo, że zmieniając posiłki codziennie, wymyślając sobie jakieś babeczki, placuszki, owsianeczki i tak dalej, no to te kilokalorie będą się na pewno w jakimś stopniu różnić, a do tego nie chcę dopuścić. No i po prostu to mi smakuje i jest większe pole jakby manewru w zmianach w kaloryce, bo ciągle jem to samo i te zmiany są prostsze po prostu. I to wszystko się ciągle zmienia z biegiem czasu, ze zdobywanym doświadczeniem. Pamiętam jeszcze rok temu, jak się szykowałem do zawodów, to ciągle wymyślałem jakieś nowe posiłki, a to tylko budzi taki zamęt w głowie i chce się tak naprawdę jeszcze więcej jeść, jeszcze więcej co podjadać, myśli się ciągle o jedzeniu, a tak jedząc codziennie te same posiłki, wiemy, na co czekamy, wiemy, jaki posiłek będziemy jeść. No i to jest po prostu prostsze i jakby łatwiejsza droga do celu.
I przyszedł czas na ukochaną kolację. Zawsze to jest dla mnie taka forma chillu, że właśnie po całym dniu, gdzie jest ciężki zapierdziel, robię sobie kolację, włączam laptopa, włączam jakiś filmik i sobie na chillu jem, mając tą świadomość, że cały dzień został odhaczony, zaliczony w 100% i taka kolacja to jest naprawdę raj i warto na nią czekać. Także tak, dzisiaj wlatuje 40 gramów białka, 80 gramów węglowodanów, 10 gram tłuszczy i będzie tak, 200 gramów białek jaj, 50 gram kefiru, Do tego oczywiście kakao, cynamon, <clears throat> słodzik, aromat, mąka, a jeszcze budyń. No i odżywka białkowa, 10 gram odżywki białkowej z masłem z nerkowca. To wszystko wlewam do naczynia, razem blenduję, wylewam na patelnię, dodaję skyr, tym razem z 40 gramami dżemu truskawkowego, żeby tych węgli nabić, bo mąki by wyszło za dużo. No, także tak wygląda moja kolacja i ja się biorę za robienie i zaraz zobaczycie, jak będzie wyglądał efekt końcowy. I kolacja gotowa. Na wierzch omleta dałem skyr wymieszany z dżemem i na wierzch wleci białko z masłem orzechowym. I oczywiście mały food porn musi być pod koniec. Dobra, już później sobie wszystko wyleję. No i tak to wygląda. Dobra, i kolację mamy gotową. Tak wygląda mój omlet. I oczywiście w tle na zakończenie dnia trochę motywacji. Także zabieram się za żarcie i idę spać. I dobra, 2 dni ładowania. Zobaczmy, ile, pokażę wagę. No tak. Tak jak początek. 109.
Także już podsumowując te 2 dni refeedu, pierwszy dzień byłem mega zmęczony, właśnie tak jak wspominałem, że kortyzol zdecydowanie odczułem, że spadł, przez co czułem właśnie większe zmęczenie, bo wiadomo, że kortyzol działa pobudzająco i podczas prepa, gdy organizm jest już wymęczony, to ten kortyzol nas pobudza i tak nie czujemy zmęczenia. Drugiego dnia, a jeszcze kwestia treningu, to właśnie nie odczułem żadnej pompy, jakby więcej energii nie miałem, właśnie wręcz przeciwnie, ta energia była znacznie mniejsza. Drugi dzień już samopoczucie się polepszyło, miałem więcej energii na treningu, znacznie większa pompa niż pierwszego dnia i tak naprawdę dopiero pod koniec dnia odczułem taki znaczny przypływ energii. I tak to jakby wygląda. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało kolejnego refeedu. Także dzięki za oglądanie i zapraszam do kolejnych materiałów. Pozdro.